Takie typowo konkretne, czy kosmetolog może robić iniekcje, na przykład botoks, kwas hialuronowy i tym podobne zabiegi, czy może robić zabiegiem laser, zabiegi laserem? Kto odpowiada za powikłania po zabiegu w przypadku sprawy sądowej?
Więc
Rozumiem, że kto, pewnie czy, czy, czy podmiot, czy, czy osoba.
Więc jeśli, więc jeśli chodzi o iniekcje, no to zgodnie z tym rozporządzeniem, patrząc już teraz, e, idąc tym tropem, to wiemy o tym, że uprawnienia do medycyny estetycznej i medycyny este-, naprawczej, czyli do pełnej iniekcji, mają lekarze i lekarze dentyści. E, jeśli e, nie ma się takich uprawnień, to tak jakby wynika z tego, że kosmetolog nie powinien wykonywać e, takich zabiegów, aczkolwiek nie ma takiego zapisu, który sugerowałby o tym, że jest to zakazane. Więc mamy tutaj taką, myślę, że są dwie grupy prawników, a nawet i więcej, jeśli chodzi o interpretację, którzy powią nie, jedni powiedzą nie, absolutnie kosmetolodzy tego nie mogą wykonywać, ponieważ jest to dopisany jest ten kod rozporządzeniem aktualnie, jest to tylko dla lekarzy i lekarzy stomatologów. Drudzy stwierdzą natomiast, że jeśli nie ma zakazane, to tak naprawdę można robić, ale jest zdecydowanie trudniej na pewno, jeśli wykonuje to kosmetolog, dokonuje tego botoksu, a botoks wiadomo, że toksyna botulinowa tak naprawdę, bo tak powinniśmy to nazywać, to zdecydowanie ciężej jest no, potem udowodnić tą winę i, i, i gdzieś tam się bić na te argumenty w sądzie. No i ta odpowiedzialność nie wiadomo tak naprawdę, jak do niej podejść, więc to jest taka sprawa, nad którą trzeba przysiąść, przeanalizować orzecznictwa i dość mocno się nad nią pochylić. I jeszcze było jedno pytanie. Kto bierze... A, lasery. Lasery tak naprawdę, no powiem szczerze, że to jest też takie, to jest też bardzo ciekawe zagadnienie, dlatego że wydaje nam się, że kosmetolodzy i osoby, które mają przeszkolenie od firmy, która wykonuje określone lasery, również mogą właśnie wykonywać takie zabiegi. Są firmy, które, których lasery są stricte wyrobami medycznymi i one same narzucają obowiązek, znaczy obowiązek, prawo tylko i wyłącznie kupna danego laseru i wykonywania zabiegu lekarzowi. Ale trzeba przyznać, że jest mnóstwo kosmetologów, którzy wykonują te lasery i to też się odbywa w sposób bezpieczny i, i nie ma żadnych takich powikłań albo problematycznych sytuacji.
Hmm. A kto bierze odpowiedzialność? Bo rozumiem, no bo tak, w medycynie to rozumiem, to w zasadzie ja jako pacjent wybieram, czy pozywam szpital, czy pozywam lekarza, nie? To chyba tak jest. A tutaj jeżeli kosmetolog, wykonywał zabieg?
Pytanie, czy, pytanie, czy kosmetolog pracuje na swoim, bo jeśli na swoim, no to wtedy pozywamy osobę wykonującą określony zabieg. Jeśli z kolei pracuje u kogoś na umowie o pracę, to zazwyczaj idziemy do właściciela danego miejsca beauty, a ta, ten właściciel potem może iść regresowo do swojego pracownika.